Manewr zawracania, manewr z wytraceniem prędkości, z hamowaniem. Zwróćcie uwagę, którego hamulca używają. Nie jest to przedni hamulec, jest to tylny hamulec, który w takich sytuacjach jest niezbędny. A jak ostatnie udaje im się pokonać ten nasz tor. Na warsztat. Chłopaki, ciasne nawroty, tak jak mówiłem, cztery i pół metra w zupełności wystarcza, by wykonać ten ciasny nawrót. I uwierzcie mi, na wielu motocyklach da się zrobić to tak ciasno, jak właśnie chłopaki na Drabiusa. Numer start! Ograniczony tor zgodnie z regulaminem ma dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden metrów i osiemdziesiąt sześć centymetrów, czyli dokładnie siedemdziesiąt. Szeroki jest na metr osiemdziesiąt sześć, czyli sześć stóp. Tu warunki są nieco łatwiejsze, bo tor będzie nieco szerszy, ale warunkiem prawidłowego przejazdu jest nie podparcie się żadnym elementem ciała, ani nogą, ani ręką. Jeżeli komuś przypadłby to taki pomysł, wpadłby taki pomysł do głowy, zmieści dać wam właśnie życia i będzie miał dwa życia. Będziemy was rozstawiać. Last man standing, ostatnia osoba, która wytrwa przynajmniej jedną klamerką, wygrywa dziwny. Pamiętajmy, jak najwolniejszy przejazd bez podparcia, tak w naszym wyedytowanym torze, bez wstawania z siedziska. Walka trwa, jest bardzo, bardzo, bardzo nierówna, bo jednak zawodnik numer osiem, Daniel, ma bardzo dużą przewagę, ale tutaj czasem decydują ostatnie centymetry, bo już nawet nie metry. Gotowi? Gotowy? Do startu. Ruszyli! Jakże ospale, ale o to właśnie w tym konkursie chodzi, by był jak najwolniej. Obaj zawodnicy wykorzystują technikę jazdy. Zobaczmy, kto to jest faworytem. Ja was nie słyszę, ja nie słyszę waszych braw dla naszych zawodników, ja nie słyszę waszych okrzyków. Wolniej, wolniej, bo właśnie o to chodzi. Dlaczego nie wspieracie? Każdy z was powinien mieć tu swojego Faworyta, bo mamy różne motocykle i różnych motocyklistów. No i niestety pierwszy pojedynek ruszyli. Tym razem znów pojedynek japońskich motocykli. Na jednym torze Yamaha, na drugim Honda. Przygotowuje się kolejna para. Seweryn Prężyna i Dawid S sześć. Seweryn Prężyna i S sześć. Tymczasem walka na torze trwa, a waszych owców, waszego wspierania. Jedynej kobiety w tych zawodach, która wysuwa się na prowadzenie, która dzięki temu, że jest nieco bardziej z tyłu, prowadzi. Jaki będzie wynik? Śmiało ruszyli, bardzo nieśmiało ruszyli. Przypominamy, dwudziestego trzeciego czerwca Mistrzostwa Polski w wolnej jeździe motocyklem w Zabrzu na strefie Karnal. Zapraszam. Ruszyli, ruszyli, nieśmiało, ospale, ale znów rośnie nam faworyt. Bytomskie rejestracje, skupiona mina, walczy, sprytnie wykorzystuje większą szerokość toru. Daniel jest faworytem tego przejazdu, ale Dawid się nie poddaje. Padł na to, by nieco odbić w lewo, odbić w prawo. Próbuje walczyć z sprzęgłem, utrzymać równowagę, ale to już różnica dwóch, może trzech długości motocykla. Tu już naprawdę praktycznie tylko cud może sprawić. Gotowi? Jesteś gotowy do startu? Ruszyli. Chwila ciszy jeszcze. Supermoto na tej stronie, na lewym torze i Naked na prawym, ale Naked powolutku toczy się, toczy się, udaje. Żaden z was jeszcze się nie poderwał z siedziska. Na razie rządzą, rządzą tylko podparcia i to one najczęściej wykluczają. Tylko raz zdarzyło, żeby zawodnik dotarł do mety. I jeden i drugi, ale jeden z nich był nieco wolniejszy, bo to bardzo heroiczne starcie. Was już Zapraszam tutaj do ustawienia się. I zapraszam kolejną parę do przygotowania się. A ty gotowości, bo twój rywal właśnie teraz jedzie, więc podglądaj. Łatwo utrzymać równowagę, mocna, prawidłowa praca sprzęgłem, spokojne oddawanie mocy, praca tylnym hamulcem. To jest sukces i do tego Was zachęcam w przygotowaniach przez najbliższe dwa miesiące, by wziąć udział w Mistrzostwach Polski w wolnej jeździe, które dwudziestego trzeciego czerwca w Zabrzu. Jest już informacja. Specyficzny wyścig, ale ja bardzo wyglądam tej kolejnej pary, bo zwróćcie uwagę, że zmierzy się z tenera, bardziej fascynującego potencjalnie bardziej wyrównanych walk naszych przejeźdź. A przypomnijmy, że dzisiejsze zawody Team z Wiczy przejazdem, walką ze Starterem trzynaście z Pazierkiem. Więc będzie to niebagatelna możliwość i okazja, którą zapamięta na pewno na długie, długie lata. No, faworyt tego wyścigu mocno, mocno. Do startu! Ruszyli bardzo dobre motocykle. Dwie sześćsetki, które na tym torze być może są niezbyt spodziewane, ale jednak patrzcie, jak waleczne. Jeden z zawodników, obaj zawodnicy walczą o życie. Jeden z nich zakończy udział w zawodach już za chwilę, już za moment. Do startu ruszyli. To znowu faworyt jest jeden, ale obaj mają dwie klamerki, czy obu jeszcze zobaczymy na zawodach. Tymczasem M sześć i T do ustawienia się na to już za chwilę kolejny decydujący wyścig. Zobaczcie, różnica po motocykla, po wysokości motocykla. Ale stawia broń Rafała Pasienka, tam teraz szybciej. Każdy z was otrzymuje dwie klamerki. Walczymy.
A nie wolno wstawać!
Walczymy do samego końca.
Właśnie, to jest problem, że odruch bezwarunkowy. Halo!
Już jak w czasie mówiono odruch bezwarunkowy wstawania, to bardzo mocny.
Troszkę dalej, zawodnik, oś nad koło. Oś nad koło, jeszcze, jeszcze do przodu.
Tutaj mamy tekst ośladkowo, kierownica ośladkowo.
Okej.
Czy jesteście gotowi? Gotowi! Do startu! Ruszyli! Na lewej stronie mistrz świata, na prawym torze mistrz Polski. Walczy o awans sezonu. Półtorej metra. Półtorej metra, ale to jeszcze nic nie świadczy. Walka będzie trwała. Będzie trwała przez kolejne, kolejne piętnaście metrów. A Rafał Sierbek, a jednak nie tu Daniel zdecydowanie, zdecydowanie wyprzedł, a w zasadzie jest wstecz całą długość motocykla. Spójrzcie na to skupienie krótkiego zawodnika. Obaj heroicznie. A ja was nie słyszę! Gdzie są wasze oklaski? Gdzie są wasze brawa? Gdzie jest wasz doping? Zobaczcie, co tu się dzieje! Rafał Pasierbek a Daniel jest dopiero nieco dalej. Zobaczcie! Ale zaraz zobaczymy dwóch zawodników jeszcze raz. I Daniel! Wielki! Co trzeba zrobić, żeby wygrać?
Eee, nie wiem, ale spróbuję.
Rafał mówi, spróbuję swoich sił. Daniel, czy Motorate i tym razem uda ci się znów To jest prawdziwy talent. No, sędzia główny zawodów uznał drobnym występ, że nasz Rafał Pasierbek może minimalnie poderwać się ponad siedzisko, jadąc. No cóż, zasady może są niesprawiedliwe, ale na pewno będzie jeszcze sporo emocji. Ty możesz. Okej. Wielkie brawa, Rafał powiedział, gramy fair, on nie wstaje. A więc tak, gotowi? Do startu. Prawie połknąłem ten gwizdek. Zobaczcie, jak, jak heroicznie, jak, jak to jest niesamowita walka. Jak długo wytrwała stójka, ten podjazd o pół metra, o dwadzieścia centymetrów. Walka o każdy centymetr. Bardzo mocno wraca sprzęgłem, taka półsprzęg, ale czy on wróci do domu, Będzie jeszcze miał sprzęgło, bo tutaj właśnie tu sprzęgło już złoty, jakieś tam panie marzą, hamulec jest rozgrzany do czerwoności, ale znów Daniel prowadzi już o długości motocykla. Ale Rafał heroicznie jeszcze walczy, jeszcze, jeszcze się nie poddał. Długa wytrwała stójka, zmniejszył dystans, zmniejszył... Nie, proszę Państwa! Tego miejsca! Gotowi do startu! Ruszyli! Czy coraz duże mocki, tak duże jak w ostatniej walce? Coraz nieco mniej mocy już zmęczenie, już zmęczające, już rozgrzane do czerwoności maszyny. Zwłaszcza przy tak różnych faworytów dadzą powiedzą dość na niezwykle ważnego starcia. Każdy z Was ma swojego faworyta. Po lewej stronie Rafał, Standard się, po prawej stronie Daniel, który jak do tej pory tylko raz stracił slalomem w ostatnim jeździe, ale przeciwko Włochu, przeciwko mistrzowi świata. Wielkie, wielkie brawa.
Zobaczymy, czy rozpoznasz swój motocykl.
Właśnie, zobaczymy, zobaczymy, ale widzę, że Motorad zmienił motocykle w większości na Yamaha.
No właśnie, zobacz. A, no a kto, a kto to, kto tu podpuszcza do takich tematów?
Yamaha, tak? <laughs> I to jeszcze kolorystyka się...
<laughs> Dobra, i teraz tak, mamy pytanie do Rafała. Który jest twój?
Właśnie, let me think. Hmm. <laughs> No, e, wiesz, e, ten bez homologacji, nie?
<laughs> Ja my... Nie, ja myślę, że ten.
No, ale <laughs> mega, ale mega, widzę klateczki też macie.
<laughs> Ja myślę, że ten. No musimy mieć, to musimy mieć, bo to jest temat już, wiesz, no jednak na egzaminach czy na nauce jazdy te motocykle trochę dostają łomot, ale ty masz solidniejszy.
No, no, do nauki tak. Super, fajnie. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm, tak, ja mam troszkę taką klateczkę, no właśnie, bardziej najgorzej, e, jak się przewróci na dwóch kołach, to jest nic. Najgorzej jak na cyrklach, na kole. E, robisz te techniczne cyrkle i jest dokładnie, dokładnie, no to to...
I jest takie z, du- z dużej wysokości, nie? A powiedz mi, ty nie chronisz kierownicy niczym?
No nie, nie, akurat nie, chociaż może powinienem.
No ale ja nie wiem, ale powiedz mi, jest trend do jakichś takich, wiesz, handbarów tutaj, żeby...
E, wiesz co, w supermoto bardziej, ale no my stanterzy tego, tego raczej nie używamy. Może dlatego, żeby mieć, wiesz, swobodno, no, bo my puszczamy, łapiemy.
Wolną rękę, wolną rękę. Potem ci się nogawka zahaczy i będzie, nie?
Właśnie, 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 więc to może być...
Dobra, a powiedz y, Yamahy, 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 barwy te same, nie to, że odgapiamy, wiesz o co chodzi, ale powiedz mi tak, y, jak ci się jeździ, bo nawet jest M T zero siedem, dla tych, co nie wiedzą, jak ci się na M T ku jeździ?
Nie, nie. Tak. Nie no, muszę powiedzieć, że M T zero siedem to jest dla mnie taka wheelie machine. E, po prostu środek ciężkości jest tak super, ja mam, też dostałem od Yamahy M T zero siedem taką w oryginale e, zarejestrowaną.
O, ty, a zacząłeś jeździć po drogach w końcu, czy nie?
E, <laughs> Także troszkę tak, tak, tak sobie, sobie bzykam, ale oczywiście na drogach publicznych tego nie robię, ale nieraz sobie śmigam po prostu, jakieś kilka trików zrobię na placu w oryginale.
Jest, jest, wreszcie.
No i muszę powiedzieć, że można dużo nawet na oryginalnym całkowicie sprzęcie zrobić.
Ale nie zalecasz oczywiście w ruchu.
Oczywiście w ruchu publicznym oczywiście nie.
Tak.
I też w oryginale, no wiadomo, jedna mała przewrotka i można zniszczyć motocykl dokładnie, ale, ale jest dużo rzeczy wykonalne.
Zniszczyć motocykl, wiadomo. Dobra.
Na oryginalnym przełożeniu jest ten środek ciężkości, na przykład dla porównania Yamaha R sześć muszę trzymać kompletnie tak dziewięć, no całkowicie, całkowicie pion, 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 dokładnie.
No i to... Czekaj, tak wygląda, tak wygląda ten pion, tak.
A M T zero siedem już ma ten środek ciężkości inny?
Że nie musisz tak przeginać do...
Nie, nie trzeba, żeby osiągnąć punkt balansu, nie trzeba jej tak przeginać, więc to się mega przydaje, nie?
Tak, tak, tak. Dobra, a powiedz mi, co tu jest przerobione, bo ja widzę, że tu nie mam mega dużo przeróbek. Jak stare cebry były mega krojone, żeby je przerobić.
Tak. Tak, tak. Nie, nie, nie ma, dlatego że no dla Yamahy też e, e, jest ważne, żeby promować M T zero siedem. M T-ki, no jestem bardziej ambasadorem M T niż... E, no, No i właśnie, no i właśnie.
No, okazuje się, że my też, badaj to. No.
I e, chcieliśmy, nie chcieliśmy za dużo przerabiać, więc dodatkowy hamulec, klatka, bak nie jest nic, e, modyfikowany stelaż.
No właśnie, widzimy nawet po barwach tutaj, po felgach, po zawieszeniu, kierownica wyżej.
Tak, dokładnie. I n- nawet kierownica jest oryginalna i prostowana jest.
Ale jest, ale jest po prostu wyżej, yy, no.
Moi wujkowie mi ją nagrzali i trochę podprostowali, ale jest...
W sensie wujek Jurek.
Tak, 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 tak.
No, pozdrawiamy oczywiście.
E, ale jest oryginalna, także chcieliśmy utrzymać tutaj właśnie taką, no żeby...
Dobra, czyli a z elektryką co? Jak tu jest rozwiązane? No bo tak, no nie ma licznika,
E, tak, nie ma licznika, ale to...
ale wiązka nie jest jakoś też tu jakoś bardzo...
Wiesz co, od takiej strony technicznej e, <laughs> ci nie powiem, ale e, no nie ma...
Wujka Jurka trzeba pytać. <laughs> No ale nie, stacyjka nie, chodzi mi o to, że tak, no stacyjka jest mega, no, licznik i tyle, nie?
Nie, nie, nie pamiętam, żebyśmy cokolwiek tam przerabiali, tylko odczepiliśmy liczniki i to, i to wszystko, więc wszystko jest...
A powiedz mi tak, przód, zaciski to jest oryginał, czy jest jednak modyfikacja?
Tak, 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 o, oryginał, hamulce te całe, to wszystko jest w, w oryginale.
Oryginał.
No i wiadomo, nie jest to upside down, więc, więc dla mnie na przednim kole na przykład e, faworytem jest R sześć, bo tam jest upside down, no wiadomo, znowu środek ciężkości na przodzie, na ścigaczu jest lepszy do robienia przodów i bo ta waga jest na przodzie, ale tutaj bez problemu sto osiemdziesiąt kangaru też zrobię, więc nie, nie ma problemu.
No. Mm. Tak. No i, no i czyli co, tak jak mówisz, w sumie oryginał, nie?
I nie zajechałem ani jednego silnika, jeszcze nigdy w M T zero siedem, a robię najbardziej destrukcyjny dla silnika trik na niej, na R sześć tego nie robię, oszczędzam, ale na niej, e, czyli coastery do
O. O.
Już za dwadzieścia
odciny.
Aha.
Je-, jedziemy, wysprzęglamy na kole i do odciny, a to jest no, wiele, nawet zajechałem C B R sześćset F trzy, która jest czołgiem.
minut rusza konkurs Shimy, więc zachęcam do zapisu na ich stoisku. Konkurs polega na tym,
I jest zmodyfikowana typowo
Tak.
że trzeba jak
pod kątem olejowym i w ogóle, nie?
Tak, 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 tak.
najwolniej przejechać elektrycznym kickbike'iem
A tutaj muszę powiedzieć, że ta jednostka jest nie do zajechania.
No i taki mały silniczek, nie?
określony dystans.
Taki, taki maluszek. No i co?
Więc zapraszam do stoiska Shimy.
No i zębatka w sumie nie jest jakaś turbo potężna.
A dla przypomnienia, jeżeli ktoś u nas dokonał zakupu
Tak, tak, no tam już nie pamiętam dokładnie, ale chyba sześćdziesiąt zębów jest, jest to, no wiesz, więc
O nie, nie wiemy ile w oryginale, ale niewiele.
za minimum czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za zakupy marki Reverchon, to pamiętajcie, że na ich stoisku macie do odbioru gadżety.
też dokładnie, nie wiem, ale tak jak mówię, e, mam w oryginale, można sobie zobaczyć na moich social media, e, gdzieś tam wstecz trochę, to M T zero siedem w oryginale dużo można fajnych rzeczy zrobić.
No czyli polecamy do nauki jazdy.
Dodatkowo zaraz obok Reverchona
Uniwersalny motocykl.
Do nauki jazdy też polecamy M T
jest stoisko H J C.
Inne M T ki dokładnie.
zero trzy, M T sto dwadzieścia pięć.
Jeżeli ktoś
Fajnie to jeździ, naprawdę.
Tak, M T zero trzy e, premierę robiłem na tym e, w Turcji, w Stambule, jak
ma ochotę przetestować ich kaski, to zapraszam do ich stoiska.
Tak, tak.
tam wchodziła. E, I też e, poprzerabialiśmy troszkę
Zaraz obok jest
I, i jedzie, i
i, i fajnie się śmigało, fajnie się
stoisko
jedzie.
śmigało.
X-Zone, na których wyczyścicie swoje kaski.
A tu proszę, już przymiarki już żeśmy zareklamowali, już M T w użyciu.
Warto o to zadbać, warto widzieć przez nasze szybki jak
Tu akurat sto dwadzieścia pięć, tak.
Dokładnie, więc
najwięcej, więc zapraszam na ich stoisku.
Czyli co? Yy, da się jeździć, kolory fajne, pogoda fajna.
To są specjaliści od czyszczenia
pogoda mistrz, e,
No i co?
tych motocyklowych,
No i do zaś, do zaś
do
więc
Rafciu, do zaś, do zaś.
zaś, dokładnie. Pozdrawiam, pozdrawiam Motorat, całą ekipę.
No my ciebie również.
Yo, yo, yo. No i fajnie, dziękuję bardzo, że mogłem wziąć udział e, w tych zawodach.
W slow ride'zie?
E, tak, slow ride, dokładnie.
Ty, ale my się w czerwcu widzimy chyba.
Myślę, że damy radę.
No kurde, powiem ci, rośnie plan, nie?
<laughs> No, rośnie plan.
Dobra, to moi drodzy, do zobaczenia w czerwcu na Mistrzostwa Polski Wolnej Jazdy. Ja przekonam Rafała, ja jestem Rafał, to jest Rafał, dwa Rafały w kącie stały, ogarniemy to.
Dwa Rafały. <laughs> Dokładnie, pozdro.
Dobra, M T-czki, M T-czki, M T-czki i ludzie. O, i siemano.
Bike najwolniej jak się da w obszarze, który jest wyznaczony.
U nas trochę bałaganu. Angelka czymś zajęta.
Nie może go przekroczyć.
Waldek czymś zajęty, Hanka testuje M T zero trzy.
Pierwszy uczestnik już zepnie kask. Na kasku interkom Cardo.
Tu ozony ozonują, A J C-ki i inne, Muc off.
Muzyka wibrująca odpalona. Szybki instruktaż. I jedziemy. Pierwsze kółko ma próbne.
I cały świat się o tym dowie, że ręcznie malowany. Cały świat. I chłopaki z B M W
Kółko testowe za nami. A może ósemka, a może nieskończoność. Jak to woli. Ruszył!
jedzą, piją,
Oczywiście nie może się podepsuć.
na kole stawiają. Drzwi otwarte, kupować można.
Brawa dla niego. pięćdziesiąt uczestnik
Ludzi dużo, nie ma co chodzić. Ale jest i kiełbacha.
Jest elegancka.
Eee, jest elegancko. To jest Grill Master.
Jedna.
Numer czternaście.
No to teraz tak, pojedynek masy i konstrukcji. Dopuszczalna ładowność. Dopuszczalna ładowność nie została przekroczona.
Do boju. Jazda testowa.
Chłop walczy z grawitacją. Tu Rafciu
Roz, podchodzimy do próby decydującej.
i jego stoisko.
I ruszył.
Siema.
Najwolniej jak się da.
Shima jest. Jest i chłop. Tak jest. Kolejka do e, gumowania.
Wow, wyszedł z tego! Niesamowity koleś! Dzięki wielkie.
No, fajny sportek.
Punkty za styl powinny być.
A za czym ta kolejka tu stoi?
Numer czternaście za nami i kolejny, zapraszam, piętnastkę.
To możesz powiedzieć coś na temat e, kole kolejki?
Na temat kolejki, no jest mi przykro, że czekają, ale niestety muszę robić przerwę.
No właśnie. No i teraz tak, przerwy dlatego, bo czujemy zapach oleju, nie?
Czy ja wiem, czy zapach oleju? No nie, po prostu, żeby silnik nie pękł, nie?
No ja rozumiem, ale no grzeje nam się, nie? O to chodzi. Po to jest ten wentylator.
Grzeje.
Po to jest tu chłodzenie dodatkowe pewnie jakieś. Macie jakiś wentylator dodatkowy, czy nie?
Pod spodem.
Jest, nie? No trzeba to chłodzić, bo dostaje to łomot. A opowiesz coś o tej hydraulice, co koledzy zacząłeś opowiadać?
Wiesz co, to jest tak, że tam od drugiej strony są pociągnięte węże z hydrauliki, które napędzają pod spodem wszystko i ten tłoczek wypycha cały motor do góry.
Mhm, mhm. Ale jest to związane z obrotami koła, nie?
Tak.
No. I jest takie odwzorowanie w miarę jeden do jednego stawiania na kole, czy jest takie lekko wspomagane? Jakbyś to opisał dla kogo?
Znaczy jest na pewno wspomagane, to jest tylko symulator dla ludzi, którzy no w sumie chcieliby poczuć, tak.
Mhm. Chcieliby poczuć. No.
E, to uczucie jak się wstaje, jak się ląduje jest jak najbardziej odwzorowane, ale to jak już się faktycznie stoi na tym jednym kole, to nie ma żadnego podjazdu do tego, co jest naprawdę.
No tak, no bo nie ma zmienności warunków nawierzchni, e, pracy gazem jednak, kontroli tym hamulcem, nie?
Tak, nie trzeba utrzymywać równowagi.
No, równowagi, no. Ale powiedz, polecasz to ludziom, żeby spróbowali się zajawili w y, takiego freestyla motocyklowego?
W sensie, żeby próbowali jeździć na tylnym kole?
Znaczy tak, w sensie tak. <laughs> Nie powie tego, on tego nie powie. Ale dla własnego doświadczenia jak najbardziej, nie?
Dla własnego doświadczenia jak najbardziej, no.
Tak. Dobra, więc y, musimy się pożegnać, bo idziemy jeszcze sfilmować coś tam. Powodzenia w chłodzeniu i żeby ci ludzie wszyscy wytrzymali to ciśnienie.
No.
Ile już dzisiaj?
Od czternastej, od dwunastej.
Ale ile osób?
Ile osób? Nie wiem, nie liczę.
Ale non stop, non stop, bez przerwy.
Non stop, non stop. Rama się nagrzewa w pewnych momentach do stu stopni.
Mm. Ło, no to grubo. No to nic, nie przeszkadzamy, działaj. Powodzonka, wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie. Motocykl. Brum brum, łutu tutu czy wru wru? No to właśnie, no chciałem zobaczyć.
Niestety musimy anulować ten przejazd ze względu na przekroczenie linii.
Ale teraz moment zawstydzenia nastąpił. Nie wiem dlaczego.
Może minimalne, ale zasady to zasady.
Zobaczył kamerę i się zawstydził chłopina. Nie, śmiało, masz. No zobacz, masz kierownicę.
To czekaj, ja ci coś w takim razie dam.
Pan pytał, czy można jeszcze raz i uczestnik na linii startu.
Filmuj syna. Jak pokręcisz gazem, to ci to dam. Jak zawstydzenie wzięło górę. To i tak masz.
Dziękujemy.
O, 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 ale emocje, ale emocje.
Powoli.
Tak się, tak się młody motocyklista podjarał właśnie.
Tak.